Polityki Społecznej Marleny Maląg podczas pikniku rodzinnego organizowanego z okazji Międzynarodowego Dnia Rodzin. O zabranie głosu proszę premiera Mateusza Morawieckiego.
Szanowni Państwo, kiedy nad Polską, nad Europą zebrały się różne burzowe chmury, to musimy wiedzieć, że takim fundamentem naszej polityki, ale także fundamentem silnego państwa są i będą rodziny, rodziny polskie. Dla nas, dla naszego rządu rodzina jest w sercu naszej polityki. Wiemy doskonale, że bez silnej rodziny państwo nie przetrwa, bez ogniska domowego, tego ogniska, o które dba mama, tata, w którym są dzieci, Polska nie przetrwa. I ten trudny czas, w którym funkcjonujemy, uświadamia nam to z całą mocą. Dlatego ten Międzynarodowy Dzień Rodziny obchodzimy właśnie tutaj, w Wielkopolsce, w Raszkowie, razem z panią minister, z bardzo wieloma ludźmi, żeby dać wyraz temu, jak bardzo ważna jest rodzina. Po prostu rodzina po to, żeby naród trwał, żeby Polska trwała, żeby rodzina mogła się rozwijać, żeby mogła spełniać swoje aspiracje. Ale państwo ma tutaj też do wykonania bardzo konkretną rolę. Nie chcę za bardzo w takim pięknym dniu odnosić się do tego, jaka była polityka rodzinna wcześniej, przed 2015 rokiem, bo popsułbym pewnie humory wielu ludziom. Dlatego powiem tylko, że koncentrujemy się tu i teraz, ale także na przyszłość, na tym, aby wypracować najlepsze rozwiązania. Takie, które będą pozwalały mamom iść do pracy tak szybko, jak będą chciały po urodzeniu dziecka, albo ojcom zostać z dziećmi, urlopy tacierzyńskie, ale także które by zapewniały tą bazę materialną, bazę podstawową, bazę finansową do funkcjonowania polskich rodzin. Czyli bezpieczeństwo finansowe polskich rodzin jest naszym oczkiem w głowie. Na to zwracamy podstawową naszą uwagę. I stąd wszystkie nasze programy, te, które Państwo znacie, ale także te, o których jest mniej głośno dzisiaj, jak choćby dopłaty do żłobków, do tego, aby mama mogła bezpiecznie pozostawić swoją pociechę w żłobku, w klubie dziecięcym małego dziecka i pójść do pracy. Ta mama, która chce, bo naszą podstawową dewizą jest przede wszystkim wolność. Wolność dla polskich rodzin, dla rodziców.
Dziecko może iść od 6 roku do szkoły, a może iść od 7 roku do szkoły. Nie ma przymusu tutaj. Mama, która urodzi czwórkę dzieci, ma mieć zapewniony, albo więcej, ma mieć zapewnioną emeryturę, bo to jest także praca na rzecz całego polskiego społeczeństwa. To wszystko, co robią przede wszystkim kobiety, bo tak wygląda rzeczywistość. I z ogromną wdzięcznością do wszystkich pań. W szczególności chcę w tym dniu powiedzieć, że nie byłoby polskich rodzin, w ogóle by nie było Polski bez wielkiej waszej pracy, bez tego, co robicie, aby zaszczepić w naszych dzieciach, w naszych pociechach wiarę, żeby zaszczepić różnego rodzaju ambicje, wykształcić je, żeby one mogły w zdrowiu być wychowywane i dotrwać do dorosłości, kiedy już same podejmą swoje decyzje. Szanowni Państwo, razem z panią ministrą Marleną Maląg dzisiaj tutaj mamy ogromną przyjemność złożyć życzenia wszystkim polskim rodzinom w imieniu całego naszego rządu i podziękowania z wdzięcznością za to, że jesteście, że dbacie o polskie dzieci, o dzieci w ogóle. Kiedy śmieje się dziecko, śmieje się cały świat, powiedział nasz wspaniały opiekun Janusz Korczak, opiekun dzieci. I niech to będzie nasza podstawowa dewiza. Uśmiech dziecka. Na tym nam najbardziej zależy. Niech wszystkie dzieci polskie cieszą się w zdrowych, bezpiecznych finansowo polskich rodzinach. Dziękuję.
Dziękuję, panie premierze. Proszę o zabranie głosu minister rodziny i polityki społecznej panią Marlenę Maląg.
Szanowny panie premierze, szanowni państwo, wśród wielu dróg rodzina jest drogą pierwszą, najważniejszą. Te słowa wypowiedział kiedyś nasz wielki Polak, święty Jan Paweł II. Dla polskiego rządu, dla rządu pana premiera Mateusza Morawieckiego rodzina jest najważniejsza. To na początku, kiedy rodzi się dziecko, otaczamy je opieką. Rodzice są tymi pierwszymi, najważniejszymi bohaterami, którzy starają się zaradzić, kiedy boli głowa, kiedy jest zdarte kolanko, ale przychodzi ten moment, kiedy te nasze dzieci opuszczają nas, idą w świat, a my pomagamy im realizować marzenia. Bo tak naprawdę rodzicielstwo to wielka przygoda życia. I my jako rząd przede wszystkim stawiamy rodzinę na piedestale. To jest fundament naszych działań. To nie są tylko słowa, to co pan premier powiedział, to są konkretne działania. W tym roku, kiedy walczymy z pandemią, kiedy Wojna na Ukrainie, my wprowadzamy kolejne rozwiązania. Rozwiązania, które przede wszystkim są szyte na miarę potrzeb. A więc aby można łączyć rodzicielstwo, łączyć pracę zawodową z życiem rodzinnym, rodzinny kapitał opiekuńczy, dofinansowanie do żłobków. Ale cały czas funkcjonują nasze programy Rodzina 500+, świadczenie matczyne Dobry Start. Szanowni Państwo, kiedybyśmy tak sumowali dziecko od urodzenia do 18 roku życia, wsparcie ze strony państwa w roku 2022 też z tych wszystkich programów to jest w sumie 120 tysięcy złotych dla każdego dziecka. Tak jak pan premier był uprzejmy powiedzieć, nie chcemy mówić, ile było w 2015. Pan premier tego nie chce powiedzieć, ale ja to powiem. Było zero. Dzisiaj jest 120 tysięcy, a więc przede wszystkim rodzina jest naszym skarbem. I tą przygodę, tą rodzicielstwo, które jest przygodą życia, będziemy nadal wspierać poprzez programy. Nie zapominamy także o naszych seniorach. Przecież wypłata 13. emerytury, 14. emerytura, za chwilę będziemy na Radzie Ministrów się właśnie zajmować tymi tematami, to jest solidarność międzypokoleniowa. I dlatego w ten piękny dzień, który się tutaj możemy spotkać ze wszystkimi rodzicami i rodzicami z małymi dziećmi, i z naszymi kochanymi seniorami, to jest takie piękne, wspólne świętowanie w to międzynarodowe święto rodziny. Dziękuję Państwu, że jesteście z nami i przede wszystkim życzę i jestem przekonana, że nasze słowa to są zobowiązania, że rodzina będzie w centrum życia i budujemy Polskę szczęśliwych rodzin. Dziękuję pięknie.
Dziękuję pani minister. Dziękuję państwu za obecność i uwagę. Na tym kończymy dzisiejszą konferencję.
Pytania jakieś? Pytania jakieś?
Jeżeli są pytania...
Jeżeli są, to proszę bardzo.
Nie ma? Nie ma pytań.
Nie ma. Dziękuję bardzo.
Dziękuję państwu.